Z tego poziomu lokalnego chciałbym powiedzieć Państwu, że Platforma Obywatelska od wielu lat szykowała się do tego i dzisiaj właśnie następuje ten moment krytyczny rozpoczęcia bitwy o Zieloną Górę. Musimy odbić Zieloną Górę z rąk sami wiecie kogo. Musimy odbić tą Zieloną Górę dla wreszcie uczciwej partycypacji społecznej, rozsądku w przyznawaniu dotacji, wspieraniu chociażby klubów sportowych, uczciwego podejścia do przedsiębiorców, logiki i sensu w inwestycjach. Marcin jest gwarantem tego. I nie tylko dlatego, że można to wszystko ładnie napisać w programie, ale dlatego, że on od dwóch kadencji stara się przedstawiać te rozwiązania w Radzie. I on jest gwarancją tego, że to się wydarzy, dlatego że droga od planu do jego realizacji jest wyjątkowo krótka, bo to już jest wszystko gotowe. My to tylko musimy wprowadzić. I na końcu apel do mieszkańców. Słyszę bardzo często teraz słowa wsparcia, gotowości do działania. Myślę, że mieszkańcy Zielonej Góry mają dość tego, co się dzieje u nas w mieście. Bardzo prosimy Was o wsparcie. Bez tego się nie uda, ale wiemy, że się uda. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.